Xpad Ultimate, ciekawe funkcje. Dzisiaj pokażę zasięg pracy po Bluetoothie wewnętrznym tachimetru Geomax Zoom95. W tym celu mam zdefiniowany profil w Xpadzie i odszukany tachimetr Zoom95. Jest tutaj widoczny Bluetooth tachimetru i numer seryjny. W tachimetrze na ekranie widzicie również, że jest ustawiony internal Bluetooth, więc zatwierdzamy. W tablecie wracamy do menu głównego, klikamy TPS, następuje połączenie tachimetru i idziemy gdzieś koło 100-120 metrów, tam odszukamy lustro i zmierzymy odległość. Zapraszam. Jesteśmy gdzieś w okolicach 100 metrów od tachimetru. W tym momencie sobie wyszukamy przez system Scout 360 lustro w terenie. Za moment będziemy mieli loka. Ustawiamy sobie pomiar ciągły. Wchodzimy sobie do pomiaru punktu. Wcześniej oczywiście zapyta nas o stanowisko, założymy brak stanowiska i w tym momencie mamy okno pomiaru. Włączony mamy tryb tracking. Klikamy sobie odległość. U góry będzie widoczna za moment odległość, jaką mamy do punktu. Jest około 102 metry. Mamy małą mrzawkę, więc przy użyciu Zenius 08 mamy też możliwość w ustawieniach Androida włączenia w ułatwieniach dostępu trybu dedykowanego do deszczu. Ten tablet ma to bardzo dobrze wykonane. Mamy pokazany tryb na rękawiczki i tryb na wodę. Wybieramy tryb na wodę i w tym momencie wracamy z powrotem do pomiaru. Idziemy dalej. Widzimy się za kolejne 50 metrów. Jesteśmy gdzieś w granicach 150-160 metrów, dokładnie 158 metrów. Cały czas mamy tracking. Zapiszemy sobie teraz punkt. Dodatkowo pokażę też funkcję diod tyczenia. Widzimy teraz, że z lunety tachimetru wychodzi sygnał, który widzimy. Wiemy też dokładnie dzięki temu, że dzięki systemowi właśnie Navlight instrument na pewno uchwycił nasze lustro. Idziemy dalej. Cały czas mierzyliśmy odległość, będąc na trackingu. Jesteśmy na 200 praktycznie 30 metrach i mamy cały czas połączenie ustanowione. Zapisujemy kolejny punkt i możemy iść dalej. W tym momencie mamy 243 metry. Klikamy sobie ponownie odległość. Zapisujemy punkt. Więc jak widzicie, na wewnętrznym Bluetoothie plus tablet z Geomaxa i mamy 243 metry w terenie, który jest zabudowany. Mamy linię energetyczną. Jest to wąska uliczka. Zapraszamy. Dziękuję. To na dzisiaj wszystko.